Siema kochani, właśnie jestem chora. Jest co ja powiedziałam? Chora. No i wolę nagrywać właśnie ze swoim głosem, a nie z tym głosem AI, bo no po prostu. Bo czasami jak coś tam, coś się dzieje i chcę coś powiedzieć, no ale to tak dobrze nie brzmi, albo coś zapomnę, co chciałam napisać, a tutaj to sobie powiem, że wiecie, o co chodzi. Dobra, to widzimy się na rundzie. Dobra, już jest runda, ale nie wiem, co to będzie. Mam nadzieję, że to będzie wulkan, bo tu w ogóle tak ściany wypadają i w ogóle sufit się łamie, podłoga się łamie, no i Jezu, spadłam. A no właśnie, minus w tej grze, albo i plus, nie no, minus, że jak się spadnie z jakiegoś wyższego gruntu, to się umiera. Albo traci się połowę życia, albo no po prostu tak mało życia się po prostu traci. Powódź. Dobra. No. Jak znowu ta szafka poleci na dół razem z tą powodzią, to ja nie wiem, co zrobię. O Boże, w ogóle się podłoga załamała. Jezu, co to za giry? Baba poleciała. Jestem w złym towarzystwie raczej. No Jezu! Znowu to samo! Gdzie są schody? Schody się załamały. O, dobra, przeżyłam. XD. Dobra, ja idę sprzedawać kebaby. Wątpię, że z takim życiem przeżyję w ogóle, ale ja idę sprzedawać kebaby. A kebaby, kebaby. Dzień dobry. Mieszany, mieszany. Mieszany, mieszany. To jest nowość. Panie! Pan mi kebaba zabrał chyba. Nie wiem, bo z czymś wychodził, to na pewno.
Chociaż w sumie tu nawet kebabów nie ma. Wulkaniczna, trzymaj się z dala od wulkanu. Dobra, ja idę się tu schować w mojej kebabowni. Coś walnęło. Gdzie ten wulkan? O Boże! O Boże! Dobra, idę do mojego schronienia kebabowego. Jak to nagle sufit mi spadnie na łeb, no to ja nie wytrzymię. Tam się w ogóle wszystko rozwala. Poczekajcie, muszę wysmarkać nos. Czekajcie. O Boże, co się tu stało? Ale gówno. Znowu ta szkoła na wyspie. Dobra, kochani, ogólnie jest inna mapa, bo mi się wtedy pamięć w telefonie skończyła, ale no już sobie wyczyściłam tą pamięć. Mam nadzieję, że nagle mi w trakcie filmu się pamięć nie skończy i mi się nie skończy film, bo normalnie nie wytrzymam. Weszłam na inny w ogóle serwer, bo mnie wtedy wywaliło. To wina unikaj śnieżki, śnieżki śniegu. Co? O Boże. To ja może wejdę do środka. Albo i to może był zły pomysł. Ła! Jezu, co tu się dzieje? A mogę wejść o tam? Tam się w ogóle zasypało. Ktoś to przeżył jeszcze. Wodę w ogóle nam... Ło. A tu mnie jest trochę. Ja tam byłam i zobaczcie, co tam się stało w ogóle. XD. O, ten. Ala do mnie dołączyła. Tata.
Hej. Dobra, przeżyłam. Nie tracąc w ogóle żadnego życia, widzicie, widzicie? W sumie widzimy się na następnej rundzie. Dobra, mamy tą samą mapę. Ogólnie. XD, XD, o Boże. Te lagi są tak wkurzające. Stara, chodź, idziemy. Stop. No i tu sobie możemy grać w Robloxa albo w Minecrafta, nie wiem, co wolisz. Masz swój komputer, idź. No idź, to ja idę do tego. Ogień. A gdzie ten ogień? Ej, ja jeszcze tego ognia nie miałam. O, tam jest ten ogień. O Boże. Dobrze, że ja stamtąd wyszłam w ogóle. Jak te ludzie tam byli w środku. Ej, idziemy tam zobaczyć. A! A to bije. O Boże. Ej, bo tu się wszystko pali ogólnie. A i jeszcze minus w tej grze to jest taki, że jak się kogoś dotknie, no to nagle robi się helikopter na całą mapę, no i się umiera. Poczekajcie, muszę wysmarkać nos. Nie, ja chodzę tutaj, o tutaj ja idę. Czekajcie. O Boże, moje włosy, ała, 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 o, o. O, przeżyłam. Dobra, idziemy do kebabowni. Moja kebabownia. Byłam pierwsza w którejś tam rundzie. Na innym serwerze. A i raz jak tutaj było tak dużo osób, no to ja właśnie zrobiłam o jak ten gościu, no i nagle umarłam.
Więc no nic, czasowy deszcz. Padłem się, typie. Ale tu ktoś jest, sorry. O, no właśnie, o tak zrobiłam. Jezus Maria. Idę tutaj. A! Kto stanął na tej ladzie? Przyznać się. Przez kogo się to załamało? Jezus. Czemu ludzie na mnie stają i mnie wywalają? Jezu. W ogóle dach oderwało. Gdybyście nie zauważyli. O Boże, nie, ja idę pod drzewo. <laughs> Widzieliście to? O, ten też poleciał. O, przeżyłam, nie wiem jakim cudem. Szkoła na wysokości, szkoła na wysokości. Nie pytaj. Jakie slej tutaj biegnie. Jakie slej. Jednak nie slej, myślałam, że to kurczak jest. Szkoła na wysokości, szkoła na wysokości. Nie. Złamałam regułę całej szkoły mojej. Powiedziałam w sobotę słowo K, U, O, I, A. Czemu? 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 Łukasz, co ty narobiłaś? O, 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 co za gówno, co za gówno. Ja nie wytrzymię za chwilę.
Bo to gówno mnie wywaliło, nie wiadomo gdzie. O, ale się ma. What the hell? Czy ona spadła? A nie, tutaj jest. Co mnie spychasz, ty? Dobra, nieważne. <laughs> Znowu jest ta buda. Znowu. Sorry, że się nie odzywałam, no ale no nie wiedziałam, co mam powiedzieć i o czym mam do was gadać. Deszcz meteorytów, obserwuj niebo i chroń się. What the... What? Jezus Maria! Ej. Zobaczcie, co się stało. Zobaczcie, podłogę nam oberwało. Co tu się stało? Ale zrobimy na miniaturę selfie, chodź. Dobra, poczekaj. Alik. What? Gdzie ty poleciałaś, babo? Chodź tu. Chodź. <laughs> Dobra, nie ma. Czekajcie, jak to mnie nie doświadcza. <laughs> Czemu mnie? Co się dzieje tu? O, nie mogłam zrobić! Nie, nie zrobiłam selfie! Nie zrobiłam selfie.
Dobra, ja kończę ten odcinek. A, selfie na miniaturę, chodź. Chodź, stara. No kurna. Dobra, poczekamy do następnej rundy, to tam robimy. U, kebabownia. A, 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 a. Kebabownia. What the hell? <laughs> What? <laughs> A. <laughs> Ali, co się z tobą dzieje? What the heck? What the heck? Co to się stało? Help. Help. Help me. I. Dobra, ja resetuję postać. Zrobimy sobie selfie z tym, co tam się odpierdziela. Jak to nawet nic nie widać. XD. Skromna siedziba. Łocie kręcę. Look me in the eye. Tell me what you see. Perfect paradise. Tell me that you see. I wish I could escape. I wanna favor. Wish I could erase. Living after leave no one a bad lion.
Bad lion. Now you know. Now you know. Of you bad lion. Bad lion. Now you know. Spinny go. O, co to za kropeczka? Nie no, wiem, że to wirus.